Bo chciałabym się odnieść do tego, co mówiłam na poprzednim, w moim poprzednim podcaście, że takim um, przeciwnikiem, czy um, taką przeciwnością, która stoi na drodze rozwoju, jest to, że my um, jakby zakładamy pewne kompetencje albo ich brak. W sensie, że jeżeli dziecko ma trudności rozwojowe, to możemy wpaść, albo niektórzy wpadają w pewną taką e, pułapkę, że skoro on ma autyzm, skoro on ma niepełnosprawność intelektualną, skoro on ma zespół Angelmana, to jego możliwości są no, takie, jak nam się wyobrażają, wyobraża, że on może funkcjonować, jak widzimy inne dziecko, które podobnie funkcjonuje, i tak troszeczkę jakby zaniżamy wymagania i oczekiwania.
Dokładnie tak jakby um, często mówimy o tym, że lubimy albo często mówimy o tym, że my się zaopiekujemy dzieckiem, że damy mu wszystko to, co najlepsze, że z, zapewnimy mu dobrostan w pewnym sensie, ale my nie myślimy o tym, że my możemy spowodować, że to dziecko w pewnym sensie zadba o siebie.
Mhm. Mhm.
Damy mu takie umiejętności, które spowodują, że on stanie się pewny siebie, wartościowy, że będzie miał poczucie, że może coś zrobić, może być sprawczy. I czasem w ogóle nie przyjdzie nikomu do głowy pomyśleć o tym, że przecież ten mały człowiek, mimo tego, że jest niepełnosprawny, ma jakiś zespół, nie wiem, Angelmana, zespół Downa, czy, czy spektrum autyzmu, że on może naprawdę bardzo dużo osiągnąć.
Mhm.
Możemy go naprawdę wielu rzeczy nauczyć i on może przekraczać swoje granice. Te, właściwie to nie są jego granice, to są nasze granice.